Dzisiaj nadrabiam jeden komiks, którego jeszcze nie miałem w swojej kolekcji, ale wreszcie udało mi się go nadrobić. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i dzisiaj chcę wam pokazać komiks Stranger Things, tom czwarty. Jeszcze nigdy nie mieliśmy żadnych Stranger Things na kanale, pomimo tego, że jakby dwa pierwsze tomy już miałem wcześniej w swojej kolekcji. Jeśli widzieliście mój film, właściwie to dwa filmy o mojej kolekcji komiksów na kanale, to możecie o tym wiedzieć, mogliście o tym wiedzieć, ale wreszcie nadrobiłem tom trzeci i czwarty, więc teraz wam pokażę dokładnie, ale zaczniemy sobie od najnowszego tomu, czyli Stranger Things Obóz naukowy. Sam komiks miał premierę 22 października tego roku. W ogóle, tak a propos czwórki, sezon czwarty Stranger Things nadchodzi jakoś w lato 2022 na Netflixie, ale komiks mamy już teraz. Tak się prezentuje grzbiet. Komiks jest w ogóle wydany przez wydawnictwo Dolnośląskie, tak jak wszystkie poprzednie tomy. Mamy logo Netflix Official Merchandise i Dark Horse'a. Cena okładkowa 54,90. Stranger Things, obóz naukowy, czerpie inspirację z horrorów lat 80. Tak jak całe Stranger Things. Akcja komiksu rozgrywa się między drugim a trzecim sezonem hitowego serialu Netflixa. Dobrze, okładka jest matowa z elementami lakieru wybiórczego, na przykład tutaj, gdzie mamy logo Stranger Things i to w sumie tyle. Na grzbiecie jeszcze mamy też w miejscu logo lakier wybiórczy. Z tyłu tutaj, gdzie mamy czerwone napisy, ten górny czerwony napis, nie ten na dole. I to tyle. Tak poza tym okładka jest śliska, nie jest taka miękka, przyjemna w dotyku, nie ma folii soft touch, tylko jest po prostu taka matowa, śliska. Zajrzyjmy sobie do środka, jest wyklejka Stranger Things Netflix, informacje o autorach, stopki redakcyjne i sam komiks. Jest wydany na papierze kredowym, tak jak można było się spodziewać. Czcionka jest trochę inna, która możliwe, że czasami będzie mieć problemy z wpasowaniem się. Ale nie, komiks jest wydany całkiem solidnie, całkiem dobrze jakościowo. W środku mamy 112 stron komiksu, dokładnie tak samo jak w tomie trzecim i trochę więcej niż w pierwszym i drugim tomie, bo tam chyba było po 96 stron, tak mi się wydaje. Więc tak się prezentuje komiks, trochę taki vibe Riverdale <laughs> bardziej <laughs> po tym komiksie mi pachnie, taki trochę bardziej archie komiks. Na końcu mamy kilka okładek alternatywnych, kilka graficzek i w sumie to tyle. Na końcu mamy wszystkie cztery komiksy Stranger Things wydane w Polsce przez wydawnictwo Dolnośląskie. Oprócz tego wiem, że na polskim rynku są też jakieś powieści, książki, ale nigdy jakoś nie wchodziłem w temat. Więc tak się prezentują wszystkie cztery komiksy, ale zanim sobie zakończymy ten odcinek, to może tak sobie porównamy, jak ma się ten komiks do innych wydań. Wziąłem sobie takiego Wiedźmina, bo najbardziej mi się skojarzył, jeśli chodzi o gabaryty, bo to też jest twarda oprawa, też jest gabarytowo bardzo podobna. I tak, jeśli tak miałbym porównać obok siebie, jest to dokładnie taka sama wysokość okładki, aczkolwiek <laughs> na szerokość różni się tak o 2 mm. Dosłownie, naprawdę. Może tego nawet na kamerze nie będzie widać, ale tutaj jest widać taką różnicę dosłownie tych 2 mm, nawet niecałych. Format jest bardzo podobny do chociażby tego Wiedźmina. No i grubość jest bardzo podobna, także jeśli jesteście zaznajomieni z twardymi oprawami od Egmontu, to tak właśnie wygląda komiks Stranger Things. I tak jak mówiłem wcześniej, są go już 4 tomy. To jest najnowszy tom, czyli obóz naukowy. Jeśli jeszcze go nie macie na swoich półkach, to możecie kliknąć w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.